Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a i tak, jeżeli śledzicie jakiekolwiek moje social media, wiecie, że ostatnio wygraliśmy z Jacobem cały turniej Summer Trials, więc 80! Ile? 80 tysięcy złotych trafia na nasze konto i w dzisiejszym odcinku właśnie sobie przez cały odcinek pogadamy o turnieju. Generalnie będę sobie też grał w gierkę, ale no powiedzmy w tle będę rozmawiał o wszystkich konkurencjach, jakie były, co mi się podobało, co mi się nie podobało, co będziemy robić z tą kasą. Ale oczywiście przed tym zróbmy mały przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie zakupy w Fortnite, to bardzo docenię, jeżeli użyjecie kodu ewron, a właśnie i z okazji turnieju mam dla was fajną rzecz do rozdania. Słuchajcie, jeżeli wiecie, bądź też nie, za posiadanie telefonu OnePlus jest do odblokowania w Fortnite taka emotka, uwaga. To już pewnie uwidzieliście gdzieś na jakimś odcinku moim. Taka, powiedzmy, nie wiem, arabska emotka, można by powiedzieć. I mam w tym odcinku od widzów z mojego streama dwa kody właśnie na taką emotkę, także słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, z jakim nickiem używacie kodu ewron. Ja po prostu dwie osoby dodam i zgiftuję wam właśnie taką fajną emotkę. No i słuchajcie, zanim zaczniemy odcinek i porozmawiamy sobie o turnieju, to zobaczmy, co dzisiaj ciekawego w sklepie. A dzisiaj, ulala, pani Safari, a to nowy skinek normalnie. Coś trochę podobna do kowbojki, tylko widzę, że tutaj ma tatuaże i jest bardziej taka... No w sumie też ma kapelusz jak kowbojka, no nie? Nie no, całkiem fajna. Myślę, że na kodzik ewron sobie panią Safari możemy jak najbardziej odebrać. O proszę, jeszcze ma taki pistolet z takim... No ale ja ogólnie, wiecie, na pistolet to była w sumie strzelba, nie pistolet, <laughs> byczku. Ja wiecie, że jakimś fanem plecaków nie jestem, więc sobie założę tak po prostu bez. Myślę, że całkiem fajnie wygląda. Oprócz tego Flare Blades, czyli blade'y do niej. Całkiem fajne, dosyć tanie, 500 widolców. Co jeszcze oprócz tego mamy? Oczywiście mamy te wszystkie pakiety. Double Agent Pack, Jezu, ten pak jest totalnie wykoksany, tylko dlatego, że jest ta chórz w nim. I biała, i czarna, totalnie kozacko wyglądają. Oj, tak, tak. Oprócz tego oczywiście te pikaksy dalej, ale to już się omawialiśmy. Co mamy tutaj z prawej strony? Ostatnio wrócił Drift, a to chyba w Drift właśnie też opisywałem na odcinku, to już dzisiaj nie będziemy tego opisywać. A co mamy w środku fajnego? Mamy paper plane, czyli lotnia z papieru. Nie wiem, jak pamiętam, kiedyś w szkole robiłem takie samolociki, one nigdy nie latały, generalnie zawsze spadały, także prawdopodobnie jestem po prostu za głupi, żeby je zrobić. Oprócz tego stara wracająca z Biedronki, całkiem fajna emotka, myślę, że jest całkiem spoko. No i oprócz tego ten mecha lider, on jest dosyć drogi, 1600 widolców, ale on ma chyba coś spoko. A nie, on ma tego Flossa, ale Flossa chyba nie ma tutaj, nie, Flossa nie ma. Także słuchajcie, tak się przedstawia sklep. No dzisiaj zdecydowanie mogę polecić panią Safari. Pani Safari, całkiem fajny skinek, całkiem fajny. A ja słuchajcie, zapraszam was na stream pogadankowy, w którym oczywiście zagramy sobie mega dobrą gierkę swoją drogą. Naprawdę spoko ta gierka wyszła na dojazdy oraz porozmawiamy o całym turnieju Summer Trials, który jest już za nami. Także mam nadzieję, że pogadanka oraz sama gra wam się spodoba. A tymczasem oczywiście pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku i widzimy się w kolejnych odcinkach na YouTubie. Trzymajcie się, cześć, cześć! Pa, pa, Witam serdecznie czat w kolejnym odcinku z Fortnite'cika. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co już pewnie widzieliście na jakichś social mediach naszych, ale tak, wygraliśmy cały turniej 80 tysięcy złotych. Trafia na nasze konto oczywiście na pół, ja 40, Jacob 40, więc dzisiaj sobie troszeczkę pogadamy o konkurencjach, o tym jak było, jakie w ogóle znajomości ogarnęliśmy tutaj między sobą. Także wydaje mi się, że kurczę, no jest do pogadania. A tymczasem wydaje mi się, że nikogo tutaj byczku nie ma. Ty, bez kitu, dobra, to lutuję to szybko, pójdziemy sobie na koci kącik i zaraz sobie porozmawiamy. Kitku, kitku, no chodź, chodź. Oj, tak, tak, najsłodszy boss w tym sezonie, czat, no to chyba każdy może powiedzieć, że to jest Kitek. No i słuchajcie, turniej. Wygraliśmy jeszcze ostatniego dnia, Jacob zrobił top 1 w konkurencjach. Generalnie, jeżeli ktoś w ogóle nie ogarniał, o co chodzi w turnieju, to przez tydzień grało 8 krajów, między innymi my, czyli Polska. Rywalizowaliśmy na Creative ze sobą, rywalizowaliśmy w jakichś różnych konkurencjach na solo i słuchajcie, wygraliśmy chyba 5 dni na 10, łącznie zajmując oczywiście najwyższe miejsce, w ogóle znaki zapytania. Czyli tutaj będzie chyba jakiś byczek. Także słuchajcie, no łącznie zgarnęliśmy naprawdę dużo. Okej. Nie chciałbyś koleś dostać może 126. Dziękuję bardzo, to chyba był jedyny typ tutaj, no nie, na tej miejscówce. Dobra, weźmy i zlutujmy sobie sejfik. Panie ochroniarzu, pan mnie zostawi. Weźmy sobie helkę. No i polećmy. Czat, generalnie sytuacja wyglądała tak, że kilka z tych krajów naprawdę było mocne. Na przykład był niemiecki team, który był bardzo mocny, i hiszpański. Poznaliśmy czat w trakcie turnieju. Jeżeli ktoś mi towarzyszył na live albo właśnie Jacoba live'ach, to naprawdę strasznie fajni byli ci rywale, jeżeli chodzi o jakby zaangażowanie. Ty, to jest bot! Aktor, dziki aktor w meczu! Panie aktorze, pan tutaj mi przyszedł na górkę, dzięki, dzięki. To przynajmniej dał mi 8 metalu, to zawsze będę miał 8 metalu. I słuchajcie, no zdecydowanie my zdominowaliśmy. U mnie na kanale były chyba dwa odcinki z turnieju i to właśnie z tych takich kreatywnych. Też słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, czy od czasu do czasu byście nie chcieli zobaczyć jakiejś konkurencji, może między mną, Jacobem i jakimś właśnie teamem, może francuskim, może jakimś. Bo to, słuchajcie, Jezu, ile teraz marauderów? No pamiętam konkurencję z marauderami. Konkurencja z marauderami nie była zbyt przyjemna dla mnie, bo się nie spawnowały. Czy ja zdążę ich rozwalić w powietrzu, zrobić manewr? Chyba nie. O nie, proszę! Ajajaj, nie, są za daleko. No trudno. Tak czy inaczej, to słuchajcie, wygraliśmy 5 konkurencji na 10. Kurczę, mega fajne relacje też nam się ogarnęły z Niemcami i z Hiszpanią, także na pewno może jakieś wspólne pojedynki o jakieś zakładziki o kaskę uda nam się zrobić, tak czy inaczej właśnie. Pomijając, że tutaj mamy dwie osoby, które się ze sobą gonią. Hej! Oj, Byniu! Wbijam na trzeciego, zabijam sobie dwóch. Hej! On nie ogarnął, o nie! Witam, witam! Oj, tak, tak, nowa emotka w ogóle z tego, nowy PlayStation Pack. Już chyba 10. PlayStation Pack, który wszedł do gry, także pokczam. Zawsze sobie tutaj używam konsoli do odblokowywania tych packów. Halo?
Ty no znowu mi... Jezu, myślałem, że to bot, a to Anonymous, boty chyba nie mogą być Anonymousami. Nie wiem, gościu, co chciałeś, ale no generalnie jesteś już zabity, także S. Także czat, zdobywamy 40 tysięcy złotych razem z Jacobem. I ja tak jak zresztą już na streamie często mówiłem, bo <laughs> już mnie pytali, Ewron, kupisz sobie komputer, samochód czy coś? Także ja, słuchajcie, mam taką zawsze postanowienie, że kasę z turniejów, którą zawsze wygrywam, oddaję mamie. Bo już sobie tak kiedyś ustaliłem, nie wiem, gdzie oni się biją, tutaj się biją. Byczku, chodź, w ogóle straciłem obrażenie, chyba o coś zahaczyłem. Proszę, moje dwa fragi, dobra, jest jeden, hej. No nie, no nie, z tego auga to tak nie za bardzo. Siema! <laughs> No mityczna pompa, to jest, słuchajcie, coś. Także tak, no generalnie cały prize pool zawsze oddaję mamie, bo u mnie zawsze była taka sytuacja, że moi rodzice w ogóle są rozwiedzeni, także sadgę. Smutna historia na odcinku. No i zawsze mnie mama wychowywała, więc stwierdziłem, że obiecałem jej, że zawsze jak będę zdobywał jakąś dodatkową kaskę, to wiecie, to po prostu będę jej oddawał, no bo wiecie, zawsze czy to z YouTube'a, czy to właśnie z Twitcha, czy coś, no to zawsze jakąś tam i tak kaskę się zarabia, a właśnie jeżeli zdobywamy jakąś dodatkową kaskę, no to pokczam, także już mama się ucieszyła, że 40 kafli zdobywa. No ale dla mnie to jest satysfakcja, że wiecie, możemy razem z Jacobem dumnie reprezentować Polskę. Tutaj przy okazji skillowy launchpad. O nie, marauderze, jak sobie chciałem sobie tego, ognisko ogarnąć. Ty, może oni nie ogarną? Siema, czy ty nie ogarniasz może, że ja tu jestem? Oj. Stary nawet nie ogarnia, oni czasami się na mnie rzucają przez pół mapy. No dobra. Ta, nie ogarnia, no i super, proszę bardzo. Dobra, mam wszystko, macy, 7 fragów, jeszcze 20 osób jest do zrobienia. Wydaje mi się, że tutaj możemy jakoś fajnie pocisnąć. Weźmy helkę, tylko ta helka musi się odblokować. Także no, słuchajcie, z turnieju jestem turbo zadowolony. I też właśnie dostaliśmy, a to w sumie ja dostałem od widzów, kody na ten taniec taki, zaraz wam może pokażę ten taki arabski taniec, chociaż pewnie na intrze pokazywałem, więc dzisiaj będzie do zgarnięcia. I jeszcze lamcia, no co ty, że lamcia. Pokczam totalny, no community ogólnie u mnie na Twitchu też się bardzo zżyło z Amarem, czyli z takim komentatorem z Niemiec, który właśnie też grał na turnieju, także na pewno z nim kilka akcji będziemy robić, może jakieś duo programy, może właśnie jakiś turniej, no bo przecież niedługo rusza ten FNCS, prawda, a niedługo będą też FNCS i trio. Także zobaczymy, może ja, Jacob i właśnie ktoś z International, wiecie, z międzynarodowego, no może jakiś właśnie Niemcy, czy Hiszpania, czy gościu, który do mnie strzela. Byniu! Ojej, on dostał ze śmigła! Hej! Żegnam, ósmy frag, tako, i widzę już helikopter, a raczej słyszę helikopter. Także weźmy sobie potki. Fantastycznie, fantastycznie. Nie no, słuchajcie, jestem turbo zadowolony. Ja, kurczę, aż mi się przypominały turnieje, takie jak właśnie jakiś mistrz Europy, Elo Elo czy bitwy streamerów. No jednak to jest taka adrenalina, jak się gra turnieje, więc na pewno będę chciał to robić częściej, a tymczasem podjedźmy typa. Nie słyszę już go, gdzie jest. On chyba gdzieś tą helką odleciał. Ale nie widzę gdzie. Nie, ta helka stoi. Ale typa nie widzę. Ty, no nie gadaj, że on wskoczył do krzaka. Czekajcie, przemielę krzaka helką. Siema! O! <laughs> <laughs> O nie, przemieniłem go helką, a on zaczął uciekać do swojej. Nie no, jakie 500 IQ, przewidziałem, gdzie będzie. Nie no, 700 IQ gracz, no widać, że tutaj mistrz Europy, jeżeli chodzi o turnieje. O nie, dobra, totalny pogchamp. No dobra, zobaczymy, czy na agencji coś jest, ale na agencji wydaje mi się, że nie. No patrzcie, kurczę, moglibyśmy tu robić takie 20 fragów gierki, ale zobaczcie, że pierwsza strefa właśnie teraz zaczyna sobie kończyć się. W tym momencie jesteśmy w top 14. God damn, no powiem wam, że ludzie się wybijają strasznie szybko, ale mówię to w sumie co drugi odcinek, bo dalej jestem zdumiony, że po pierwszej strefie, czy ja właśnie widziałem, że Loot Shark kogoś wyeliminował? No to troszeczkę smutno. Dobra, poszukajmy ludzi. Poszukajmy ludzi i znalazłem ludzia. Chłop się buduje. Co ty robisz, byczku? On się z kimś strzela? Tak, on się z kimś strzela. Dobra, zapraszam. Czy ja też bym go chciał śmigłem pyknąć? Hej! O nie, nie udało się śmigłem. Byczku? Oj, co ty? Cześć, witaj, naprawdę. Korpiwa chyba się nazywał kolega, ale on się z kimś strzelał, czat. Wezmę sobie helkę. Tam jest jakiś... O, gościu z grapplerem, o ja! O nie, gościu z augiem. To był błąd ta helka, a dobra, okej. Najpierw gościa z grapplerem musimy sobie dojechać. Gościu w ogóle co lata. Może... O, dobra, dostał ze śmigła. Hej! Ej, no powiem wam, że dzisiaj to wchodzi z tej pompy. Jak chyba w poprzednim odcinku narzekałem, że nic nie trafiam, to teraz jak najbardziej. Gościu jeszcze z mitycznym Tomiganem, co było dosyć normalne i usprawiedliwione. Bo jak miał grappler, no to też będzie miał Tomigana. Byczku, też nie chcesz ze śmigła może dostać? O! Nie. Hej! No 30. O, teraz go trochę wysprejowałem. Oj, nie, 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 nie. Byczku, spokojnie. Dobra, musimy się wycofać, troszeczkę się wyleczyć. Zostaw mnie! Dziękuję. Nie no, jakiś byczek się zgubił w strefie, a ten chłop dalej nie schodzi z tego high groundu. Sytuacja na pewno nie jest kolorowa. Wezmę sobie tutaj jakieś potki, ten gościu pewnie mnie zaraz będzie sprayował. W sumie to nie, no wezmę, ty, granatnik i grappler, tak chyba jeszcze nie dojeżdżaliśmy ludzi. Byczku, wiedz, że naprawdę... No, dałbym ci karny punkt. On do kogoś innego strzela. Hej. O! O! Dobra, on teraz go chyba dojeżdżam, co? Kurde, no przydałoby się. No nie gadaj, że... To są marauderzy czy jakiś typ? Proszę nie! Dobra, czekajcie, zaraz dojedziemy tego drugiego typa. A więc, byczku, nadchodzę. Też czat, dziękuję wam jeszcze odnośnie tego turnieju za całe wsparcie, jakie nam okazywaliście z Jacobem, bo... Znaczy mi i Jacobowi, wy okazywaliście wsparcie, <laughs> dobra, polski język, trudny język, ale naprawdę to był strasznie wyjątkowy turniej dla mnie i cieszę się, że mogliśmy dumnie reprezentować Polskę. A tymczasem reprezentujemy Polskę, dojeżdżając tego typa. Nydo, mam grappler i granatnik, to może... To są, kurcze, dojazdy w 2K20. Hej, zabudowałem cię. Nie no, ale byczku.
Chodź, chodź, chodź. Oj, nie, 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 nie. Dziękuję bardzo, dobra, aż spadłem, ale no to była mocna pompa. I słyszę, że gościu chyba jakiś snajper strzela, a raczej dwie osoby się strzelają. No nie, ja tu chciałem 20 fragów zrobić, a oni się wybijają. A, gościu, dumny jesteś z siebie? Dobra, wezmę meda i podjeżdżamy go od razu. Ale kurczę, podoba mi się ten gameplay. Dobra, bierzemy shockwave granatnik, bierzemy grappler i będziemy dojeżdżać na dwa fronty, jak to mówią. A te 6 ostatnich osób muszę zrobić. Muszę, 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 muszę. Byczku, on mnie dojeżdża w ogóle. Chodź, oj nie, nie, no teraz to już, byczku, lecimy. Hejka! Dzień dobry, oj, no nie spodziewasz się, co? No nie spodziewasz się. <laughs> Let's go, let's go. No powiem wam, że tak, granatnik mnie, w sumie i granatnik, i grappler mnie chronią przed obrażeniami od upadku. Ale no wiadomo, że z grapplerem szybciej się porusza, a z granatnikiem szybciej dojeżdża. Także znajdźmy tutaj resztę lobby, jaką mamy. Ty, no fajna gierka, taka jedna, one shotcik tak zwany gierki. W ogóle już wbiłem karnet, 106, także też pokczam, widzę tutaj ludzi. Chodź, chodź. Proszę, proszę. Oj tak, widzę cię, byczku. Oj, oj, oj. No chodź, chodź. Stary, co buduje do góry, nie ma problemu, ja mam jeszcze granatnik. Hej, no za 30. O nie, no jakie 30, ale gościu ma biało. Proszę pana, ale pan mnie wpuści do środka. <laughs> Dziękuję, anonimie, dziękuję, dziękuję. O, jeszcze 3 osoby mi czat zostały. Ale te dojazdy, powiem wam, że no, muszę zacząć tak grać na dwa takie movement itemki. O, ho, ho, proszę pana. Stary od razu się zabudował, on chyba wie, z czym ja gram. <laughs> Hejka! Dasz mi się przebić. A nie mogę niestety na tym moim pingu podmieniać za bardzo. Ale może wskoczę do chłopa. O. To wskakiwanie w ogóle jeszcze działa? Wydaje mi się, że działa. Spróbuję go bić z każdej strony, żeby chłop już był po prostu przejęty, bo tutaj też strefy nie ma. Byczku. No chyba muszę ci podmienić, dobra. Musimy mu wejść niestety, jak to mówią, staroświeckim sposobem. Hej, dawaj ścianę. No dawaj ściankę, byczku. Okej, jest moja. Dzięki. No ale tak z tej pompy za dużo nie walnąłem. Teraz też nie, ale już dobijemy. Dziękuję bardzo. A, gościu miał tego, Chug Juga. Ja chcę tego Chug Juga. Daj mi Chug Juga. Okej. Biorę Chuga. Używamy tak o. No, tylko że kurczę, tutaj nie ma strefy. A i muszę gdzieś iść indziej po tego Chuga. Bo tutaj chyba, no chyba nie zdążę. No dobra. No i co, czat? Jest jak jest! O, no jest jak jest, snajper. Byczku, ty już znasz swój los. Ty już doskonale znasz swój los. Jak we mnie wcelowany, patrzcie, hop! <laughs> Wybejtowałem strzał, o nie, gość już się przestraszył. Nadchodzę, byczku. Dobra, strzeliłem mi z klikiem, spokojnie, nic się nie stało. Ty kampisz!
Co ty robisz, Byniu? Hej? No dostał tyle razy. Już trzeba cię, gościu, wykończyć. Dziękuję bardzo. Kolejny anonim, no i czat 17 fragów win. Podczas pogadanki turniejowej myślę, że całkiem spoczko. Nie no, mega się cieszę, mega się, słuchajcie, cieszę z tego, co już się powtarzam, no nie, ale jestem po prostu za bardzo podjarany. Nagrywam ten odcinek po prostu z uśmiechem na twarzy. Także też dajcie znać, czy kibicowaliście, czy w ogóle oglądaliście jakieś live'y moje, czy Jacoba, czy może jakieś odcinki, czy może wszystko. Jeżeli wszystko, no to uj, byczku. Dobra, nie wiem, gdzie jest ostatni, ale prawdopodobnie kolega gdzieś kampi. Tylko gdzie by tu kampił? Jest strasznie duża strefa. Ty, może ostatniego typa, jak już tak kampi, to zbijemy granatnikiem do strefy. Chociaż ta strefa jest jeszcze duża, ale znając życie, to on... Nawet nie mam pojęcia, gdzie jest. Czy on jest w ogóle w tej chatce? Nie słyszę nic. Tu w ogóle krasnal jest. Widzieliście krasnala na tej wieży? Nigdy nie widziałem. No dobra. No to zaraz go pewnie znajdziemy gdzieś. Jak już krasnala znalazłem, to typa też będę musiał. A i ta lotnia też w ogóle z tego, z PlayStation Packa nowego. Całkiem fajna, aczkolwiek trochę głośna, co? Ma ten taki dźwięk takiego cały czas wydyszanego silnika. No ale jak darmowa, to byczku, nic tylko brać. Nie wiem, no czat, obstawiam, że on jest w tym budynku. Zaglądam, ale nie ma nigdzie, ja do tego budynku nie wchodzę. O, jest! Co on robi? Ty, stary mi rzucił śmierdziela normalnie do boksa. <laughs> Nie trafił, o nie. Powiem tak, byczku. Oddałbym ci wina, ale ostatnio robiłem jakieś kompilacje, gdzie aż tak dużo fragów nie miałem, więc dzisiaj myślę, że z racji, że wygraliśmy turniej, to musimy wygrać grę. Ale wiesz co, byczku? Jak nie jesteś anonimem, to dodam cię do znajomych i zrobimy ci jakiegoś wina kiedyś. No znowu rzucił mi stinka. Byczku, nie dolatują! Launchpad, pokczam! Gdzie lecisz do mnie? To on na mnie leci. Nie, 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 proszę nie. Pan musi granatnikiem od strefy zginąć. <laughs> Nie, co on robi? To drift. Drift. Chodź, byczku. Okej, no też widzę, że tutaj nie popisałem się fizyką. Te granatniki aż tak daleko nie lecą, co? Chodź. Hej! No nie, no co ja robię, czat? Wylatuj! O, poleciał. <laughs> O nie, ale zatrzymał się na tym, o nie! Chodź tutaj. <laughs> Chodź do strefy! Chodź do strefy! <laughs> No czat GG, 17 fragów win. Myślę, że całkiem fajny na kompilacji. Kochani, dziękuję wam bardzo za uwagę, dziękuję wam bardzo za doping. Przypominam, że taką emotkę można sobie dzisiaj wygrać, którą właśnie tańczę. Wystarczy zapisać swój nick z Fortnite'a, a tymczasem wam dziękuję za uwagę, dziękuję za dopingowanie. No i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach z Fortnite'a na kanale. Trzymajcie się, kochani, cześć, cześć!